Czy ja jestem zadowolony z debiutu? Tak, jestem zadowolony. Zagraliśmy dobry mecz, udało nam się strzelić parę bramek, nie stracić nic z tyłu, no to myślę, że jako, jak, jako pierwszy jakby mecz, jako debiut to całkiem pozytywny dla mnie.
Może uznać, że to taka rehabilitacja trochę za to spotkanie z Ukrainą?
No oczywiście, no, na pewno to nie, nie zmazało całkowicie tej plamy, którą daliśmy w piątek, ale yy, mam nadzieję, że tym występem udało nam się trochę przekonać no, po naszej stronie kibiców i oczywiście to nie zmaże plany, tak powiedziałem, plamy za piątek, ale jakiś tam krok w przód zrobiliśmy.
Tych kibiców było dzisiaj całkiem sporo, ale nie do końca was dopingowali. Było trochę gwizdów, e, trochę takich ironicznych pokrzykiwań. Nie deprymowało to was jakoś trochę?
Nie, yy, ja myślę, że rozumiemy kibiców i mają prawo tak się czuć. My z naszą grą będziemy się starali zmienić ich zdanie.
Dzisiaj pokazałeś, że potrafisz nie tylko dobrze bronić, ale też wyprowadzić piłkę. Co prawda to był tylko mecz z San Marino, ale czujesz, że po tym spotkaniu jesteś może bliżej tej pierwszej jedenastki reprezentacji?
Tak, ja myślę, że pokazałem, że mogę się przydać tej kadrze. I oczywiście, czy, czy jestem coraz bliżej, czy jestem bliżej, na pewno jestem bliżej niż, niż wczoraj, <laughs> yy, bo ten występ był dobry, ale oczywiście, żeby grać w kadrze, muszę grać regularnie, regularnie w klubie i mam nadzieję, że, że mi się to uda.
No właśnie, ten debiut w Milanie ciągle czekasz. Jak myślisz, kiedy to może się stać? Czy w tym sezonie rozegrasz to pierwsze spotkanie w Serie A? Rozmawiałeś z trenerem na ten temat?
Nie, nie rozmawiałem i ja po prostu trenuję, pracuję i mam nadzieję, że, że w momencie, kiedy wystarczy na boisku, pokażę, że, że jestem na, na wysokości zadania.
Dzięki bardzo.
Czego cię nauczyło te kilka dni zgrupowania? Co cię tam zdziwiło? Co cię, co cię, co, co, co ci się podobało, co nie?
Yy, co mnie nauczyło? Poznałem kolegów, yy, poznałem atmosferę reprezentacji, zobaczyłem, jak to wygląda od środka i naprawdę, no i przeżyłem to, co tu się dzieje na stadionie, bo to jest coś niesamowitego. I dlatego uważam, że naprawdę warto starać się i grać najpierw w klubach, żeby, żeby grać dla, żeby można było grać, grać dla Polski, dla tych kibiców, bo to bo warto, naprawdę. Ten moment, moment hymnów i cały mecz to było coś niesamowitego.